Arena Lublin będzie miejscem spotkania pomiędzy Motorem Lublin a GKS-em Katowice w ramach 22. kolejki PKO BP Ekstraklasy. Forma drużyn. Motor Lublin. Podopieczni Mateusza Stolarskiego rozpoczęli rundę wiosenną poniżej oczekiwań, zdobywając zaledwie jeden punkt w trzech meczach. Po remisie 1-1 z Lechią Gdańsk przyszły porażki 0-1 z Koroną Kielce i 0-3 z Jagiellonią Białystok. Mimo to na własnym stadionie Motor prezentuje się solidnie, co może być atutem w nadchodzącym spotkaniu. GKS Katowice. Drużyna prowadzona przez Rafała Góraka imponuje formą, pozostając niepokonaną od 5 meczów. W rundzie wiosennej odnieśli zwycięstwa 1-0 ze Stalą Mielec i 2-1 z Rakowem Częstochowa, a ostatnio zremisowali 0-0 z Piastem Gliwice. Skuteczność Sebastiana Bergiera, który zdobył 5 bramek w sezonie, jest kluczowa dla ofensywy GKS-u. Analiza. Spotkanie zapowiada się jako starcie dwóch beniaminków, którzy walczą o miano najlepszego nowicjusza w lidze. Motor, mimo słabszych wyników na początku roku, liczy na przełamanie przed własną publicznością. Z kolei GKS Katowice, będący na fali wznoszącej, będzie chciał kontynuować dobrą passę i umocnić swoją pozycję w tabeli. Kibice z niecierpliwością czekają na emocjonujące widowisko i pełen napięcia mecz, który może znacząco wpłynąć na układ sił w dolnej części tabeli Ekstraklasy.